Mam czerwonego byka, który jest żółty.
A, no to git. Dobra, jak coś to nagrywamy sobie.
Aha.
Pewnie i tak nic nie trafię, ale wiecie jak to jest.
Siemaneczko.
Patrz, patrz. O, i walkout. Eventowa.
Umohoho.
Wow, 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 wow.
Zacząłem, że jest jakiś inny kolorek, więc myślę, że fajnie.
Co jest grane?
Z tej strony Julia Kostera i
Trzeba.
Lecimy.
witam was w kolejnym odcinku. Przerywacie mi przywitanie. Chuj w dupę.
O, ekrany. Widzimy tutaj piękna paczuszka. Hiszpan, SP.
Hiszpania, HP, Atletico de Madrid.
To Koke.
Atletico.
Saul. AWPP jak się zna, wow. Się zna.
Jak na tą paczkę to spoko.
Widzisz?
No, ja wam pokażę, dobra, ciul. Tu, o! I od spodu musicie patrzeć. Teraz nie będzie, bo na początku było szaro. A jak jest żółto, no to znaczy, że ekrany.
A mi noga ścierpa.
Ej, na razie spoko w sumie, bo tu słabe paczki, a jest naprawdę dobrze.
I znacie tą nutę?
Dobra, patrz. Nie, patrz, patrz.
Nie.
O, i walkout. <gasps> Eventowa.
O!
Umohoho.
Wow, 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 wow.
Zacząłem, że jest jakiś inny kolorek, więc myślę, że fajnie.
Co jest grane?
Co jest grane? Oj, oj, oj.
Co?
Oj, oj, oj.
Marcelo.
Jo.
O, ale potężna karta.
Oj, oj, oj.
Ojej, oj.
Co się stało w tym momencie?
Co by było, gdyby...
Trzecia paczka, chłopaki.
Ej, on ma tą czarną strzałkę, to chyba on się, wiesz, nie będzie upgrade'ować.
Ej, ile on kosztuje?
Ale pogo.
Wymienny.
Wymienny!
Co ty gadasz?
Ej, ja go zostawię, bo on pewnie upgrade dostanie, no.
Ale traf. Ale traf.
Zobacz ten, nie, z kim grają.
Ej, czekajcie.
Czy będą czyste konto.
No. Olim. Jak to się pisze?
Olympique. Olimpy i Q. Chyba tak.
Lyon.
O.
To są ligi krajowej, czyli z Marsylią. O, z tym! No z tym na pewno zachowałem czyste konto.
Nie na pewno. Zawsze może wejść jakiś babol.
Ej, dobra, ja go zostawiam.
<laughs> Się skończy tak jak z Insigne.
Tak, ej, ja się fest cieszę. A wiecie skąd wiedziałem?
No pokczam znowu eventową kartę trochę.
Bo tam z tyłu było takiego dziwnego koloru.
No te banery z boku też były takie śmieszne.
Mówię, że ten, tak, no.
Ale się cieszę, chłopaki.
Mówiłem o tym.
Masakra.
<laughs> Chłopaki!
No, i tu widzieliście, że gra.
Chłopaki ładnie pracują, robota fajnie idzie.
<laughs>
Marcelo trafiony.
<laughs>
Ale nie wierzę. Kolejna karta.
Czyli odcinek już idzie na YouTube w sumie.
Tak, już na pewno pójdzie w sumie.
Jeśli to będzie, to musi Max wkleić, że no chłopaki fajnie pracują, robota, wszystko idzie fajnie tego.
O, widzicie? I teraz będą ekrany. Pjanić. Nie.
Bośnia and Hercegowina.
Dzeko, Dzeko, Dzeko.
To jakiś... To jest jakiś?
No.
To za klub jakiś
Czek.
Bo Roma nie ma uprawnień.
ułomny.
W sensie nie ma tego.
Mhm. To jest Roma.
Jak to się... Tak.
Praw autorskich nie ma i EA.
Roma nie ma licencji. Walkout! Ale zwykła. Nie ma licencji.
No.
Ja. Pas Kane.
Okej.
Ej, git jest.
Git ocena.
Ej, naprawdę jest bardzo dobrze.
8-8, zajebiście.
Dobra, czekajcie. Ja zrobię sobie takie coś. Notatnik. Patrzcie. Obstawiamy.
O, ja drugi, widzicie, mnie lubi najbardziej. Jest.
Nie, po
<laughs>
<laughs>
prostu. Po prostu tak. No bo ty na Fifie się najbardziej znasz z nas.
No, myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi.
Dobra.
To tego.
<laughs>
<laughs>
No dobra. Ja mam na razie, mamy dwa walkouty, więc to już liczymy. Więc łącznie myślicie, że ile będzie? Bo ja stawiam, że 5.
A pokaż paczki, pokaż paczki.
Dobra.
Dobra, tu nie, tu nie.
Po kolei wam pokazuję.
Tu z tych.
O kurde.
Naprawdę paczki są dobre.
Ja myślę. Dobra, mam swoją odpowiedź.
Ja nawet 6, 7 tam, 7 może. Nie, 6.
Kurde, ja 7 dam 7.
Ja się na tym nie znam, nie głosuję.
Dobra, ale powiedz jakąś tam liczbę.
8, 8,
Ja 7 daję.
Ja zjem na 6.
Ja 7.
8, 8.
Koczan mówi 8. WP?
Ja 7, 7.
Bartson?
6.
I tak samo. A Michalik?
Dobra, to też 6.
Dobra, 6. <laughs>
6, 6, 6.
OB.
No, czyli ja najbardziej wierzę w twojego farta.
Tak, obecnie mamy 2. Ale ej, ale fajnie, mega fajne są te paczki.
Później ja.
Dobra, w tej paczce nie ma walkoutu. Ja patrzyłem, w których paczkach będzie walkout i dlatego liczyłem.
Ja się napiję.
Tu nie ma. Mówiłem.
No tu nawet ekranów nie ma. Jest takie fajne. Nie, to rzadkich kart, to nie fajne.
W jednej z tych czterech kart będzie, z tych czterech paczek rzadkich kart będzie jeden walkout. Z moich obliczeń tak wynika.
Tak gadasz? Tu ekrany mamy. Pania. Gaja.
Gaja. <clears throat>
Bo mam nawet jego forma. Ja go pewnie sprzedam.
Śmieszne jest to, że nie gram w FIFA w ogóle tutaj, a znam tych zawodników wszystkich po kolei, co mecz.
Czaję, czaję.
No chyba im zbyt bardzo zaufałem i będzie jednak 7 walkoutów.
Możliwe.
No ale ja powiedziałem 8. Już trudno.
Ja 7.
Tu ekrany.
I co do tego GTA, nie? To mnie fest boli wizja od nowa wbijania levelu.
Mhm.
Strasznie mnie boli ta wizja.
A ja mam level, ja gram na starym koncie.
Skubany. Ja miałem tam 138 i to na PlayStation. No to młody kupił to GTA, co było za darmo, to jest jakieś Gold Edition czy coś takiego, to wiesz, tam jest Turismo na start.
GTA.
Szkoda, że Buzzarda nie ma, bo Buzzard się fest przydaje.
No.
Ekrany.
Jak kupisz biuro, no to pierwsze zbieram na Buzzarda od razu.
Inform.
A ja mam biuro.
No i zarąbiście.
Ja, ale fajnie.
I mogę przywoływać Buzzarda, więc git.
Ja po...
Ej, przez chwilę myślałem, że Rashford.
Paczki, kurde, to...
Anglia LP, ale myślę jak bez walkoutu Rashford. Ale mi to jest.
Patrzon, ja mam tak, mam biuro i mogę robić paczki, mogę robić auta, mam...
O, klub nocny też.
Ej, na razie dwa walkouty tylko.
Ale klub nocny tylko po opresorach, tak szczerze kupiłem, bo tam mało co się robi.
Ekrany teraz.
Tam paczki, no,
A jeszcze nie mam opresora.
Argentyna napastnik.
tam... O, ja miałem jeszcze wytwórnię kokainy.
Martinez. Ej, spoko.
Ja mam wytwórnię, ale nie używam, bo na tym hajsie nie ma.
A kokainę się opłaca najbardziej. A Bachusa oglądasz?
Dobra, gadajmy o Fifie, bo odcinek się nagrywa. No tak, ale no i tak wygracie, bo będziecie najbliżej.
No, ekrany. Szwajcaria, bramkarz. Byrki. Ej, ja nie wiem, jak nie będzie żadnego walkoutu już, to i tak muszę się cieszyć, no bo trafiłem Marcelo, nie?
Będą dwa walkouty jeszcze co najmniej.
Tak, bo z tych paczek na w sensie nie jest pewne, ale...
Nie na pewno, ale tak.
Ekrany. Ej, znów pewnie jestem jedną z pierwszych osób, która trafiła kartę eventową tak w pierwszy dzień. Ostatnio Reece James, też jedna z pierwszych paczek.
No.
Teraz tą mega paczka rzadkich kart. To już może być, wiecie, przełomowe. I...
Ta, to jest teraz walkout.
Jest walkout! Jest! Future Stars!
No, ty gada, o ja
Pukczam.
Anglia!
pierdolę. Anglia.
James! Jest!
James S,
Jest!
Jo.
S, S.
Dobrze nagrywałem!
O kurde.
Nie nagrywałem.
O kurde.
Albo nagrywałem.
<laughs>
James! Jest!
Ja piskam.
Kurde! Ale sztos! Ale sztos!
Pokczam, widzowie.
Jest!
Co jest?
600, 400.
Ujcie, panie!
<laughs>
On jest wymienny?
Nie.
Szkoda.
Ajajaj.
Ale nie wiem, czy go nie dam za tego. Za Figo, tak szczerze.
Taverniera.
Na P, P, O, P, P. <laughs> Wiska to co?
To chuj.
<laughs> Zgadzam się. Nie, nie chcę mi się tego oglądać.
Już moje 8 się poszło pierdolić.
Teraz nic. <laughs>
Chuj wam w dupę, jebana Kanado.
No.
Albo będzie tak jak DC Grecja.
A no.
<laughs>
Wiem, o co chodzi.
To nie wiem.
Ej, to dobra, to ja spadam już.
Spoko, spoko. To się ma.
No.
No to się ma, no.
Mało.
No siema.
Ara.
Mało.
Dobra. Teraz dobra paczka, chłopaki.
A dobra, paczka.
3, 4.
<laughs> Albo ja pytam.
A walkoutu nie wydaje mi się, że... No, ej, bez ekranu.
Lecimy tutaj, lecimy chuj.
CONMEBOL.
<laughs> A ja pamiętam, jak ten urywki widziałem, jak on tam komentował coś i ludzie na czacie zaczęli B pisać.
Nie, dobra, są ekrany. Dobra, cicho. Ej. Ej, robimy jedną paczkę w ciemno?
Ej.
Nie.
Dobra.
Bez sensu.
<laughs> Okej.
<laughs>
No pytam się was. Walkout. Znów eventowa!
Bo
O kurde!
Kante!
Kanty!
Nie. Kante! Nie.
No.
Kante ma SPD.
Ej, dwie karty eventowe.
Ej, jakiś... Dobra, z taką eventową to wetam.
nie znam nawet tego chłopa.
Dwie karty
Ja.
Kanty, Kanty.
eventowe. Aż się chłop wyspektował.
A tu jakiś Dickens wyskoczył. Les Moleni.
Dwie karty eventowe.
Charles Dickens.
O, Gomez.
A Max, pamiętasz, jak mnie Van Dijk prześladował?
Tak. Ty żeś w drafcie chyba go trafił.
Tak, cały czas mi się pojawiał. Później na Instagramie cały czas o coś o Van Dijku.
Tak. Dobra. I teraz lepsza paczka.
Wandzik.
Patrzymy.
Czy będzie